Podobno gorąco zaczyna się dziać wokół Wysp Kurylskich, mimo że jest tam ogólnie dość chłodno, ale mam dla Was kilka przydatnych wiadomości o tym archipelagu i częściowo o Morzu Ochockim. Posłuchacie? Na początek omówmy sobie jedno z najciekawszych mórz północnej półkuli, czyli Morze Ochockie właśnie. Inna nazwa to Morze Kamczackie, po japońsku Ochotsukukai, coś takiego, czy też Morze Północne, ale tutaj w słowniku nazw geograficznych japońskich mamy kolizję, które w każdym razie bez Kuryli możliwe, że miałoby inną powierzchnię i inne granice. Jest częścią Pacyfiku, oddzielone od niego półwyspem Kamczatka oraz wyspami Kurylskimi właśnie, a także wyspą Hokkaido. Morze obmywa brzegi Rosji i Japonii. Nosi nazwę od Ochoty. Mimo że dużo potężniejszą rzeką uchodzącą do niego jest Amur, no to rzeka Ochota dała mu główną nazwę. Wbrew pozorom nie od miasta Ochock, które z kolei nazwę przyjęło od morza. Zachodnia część tego morza leży na szelfie kontynentalnym i ma niewielką głębokość. W centrum znajdują się baseny Derjugin, w części wschodniej znajduje się tak zwany basen Tinro i na południu Niecka Kurylska, której głębokość maksymalnie to prawie cztery tysiące metrów. Od października aż do maja, czerwca północna część morza może być pokryta lodem. Wybrzeże północne i zachodnie jest dość urozmaicone. Znajdują się tutaj główne wyspy, oczywiście potężny Sachalin, to wszyscy znają, ale też wyspa Szantarska czy Zawiałowa. Daria, wiesz coś o tym? Morze Ochockie, podobnie jak japońskie, bogate jest w różnego rodzaju ryby połowowe. Połowow? Czy on wynalazł rybołówstwo? Bardzo możliwe, że łączycie się z nim pewnym tajemnym pomostem, gdy nadchodzi was ochota na rybę, bo stamtąd na przykład pochodzi bardzo duża część mintajów. Ale to nie ryby oczywiście są głównym bogactwem tego morza, albo przynajmniej nie jedynym. Jak przystało na morze szelfowe, jednym z głównych bogactw takiego morza jest oczywiście, no tu wielkie zaskoczenie pewnie, pomimo równie niegościnnego klimatu wyspa Sachalin obok kraju nadmorskiego jest aktualnie najszybciej rozwijającym się regionem Dalekiego Wschodu. Decydują o tym zagraniczne i rosyjskie inwestycje związane z eksportem skroplonego gazu oraz jego dostawami rurociągami właściwie do Władywostoku. Ale także Japonii, która przyparta do muru musiała tutaj po prostu współpracować z Rosją. To nie wszystko, bo wydobywalne zasoby odkryte w dwa tysiące szesnastym roku w tylko dwóch złożach są szacowane na sto cztery miliony ton ropy Oraz trzysta trzydzieści osiem miliardów metrów sześciennych gazu, a także sto czterdzieści dwa miliony ton ropy oraz czterysta siedemdziesiąt cztery miliardy metrów sześciennych gazu. Dziwnym trafem Rosja szybko wnioskuje do O N Z o uznanie Morza Ochockiego za jej wewnętrzne morze, albo przynajmniej szelfowe. I tu się pojawia problem, bo przecież Hokkaido i Japonia oraz nie tylko właśnie Hokkaido. Także jest się o co spierać i Japonia o tym wie i być może tu jest pies pogrzebany, czy też coś innego jest pogrzebane. Gdyby trochę cofnąć się i zmienić granice, to widzimy, że Japonii należałoby się jednak sporo więcej Morza Ochockiego. I tu pojawiają się Wyspy Kurylskie po raz pierwszy tak na poważnie. Kuryle, podobnie jak Aleuty, mają swoją nazwę potoczną, jednowyrazową, jak Falklandy czy Szetlandy. Czy Japonia posiada ich chociaż mały kawałek? Otóż nie. I to nic. Po prostu praktycznie nic. Nawet z grzbietu Kuryla Wielkiego, ani Kuryla Małego, czy też właśnie Małego, bo są dwa. Te wysepki tutaj, mimo nazw, Etorofu, Kunashiri, Shitokan, Habonai, należą do Federacji Rosyjskiej. Więc jak ktoś zapyta, czy Rosję widać z Japonii, to tak, widać z latarni morskiej w Nosapu. Ale właśnie na dniach Japonia oficjalnie oświadczyła, że cały łańcuch Wysp Kurylskich jest japońskim terenem suwerennym i jest nielegalnie okupowany przez siły rosyjskie. Japonio, a dlaczego teraz tyle miesięcy czekałaś na to? Zwlekaliśmy z, z takim oświadczeniem, ale w świetle naszych bardzo złych relacji z Rosją nie mamy nic do stracenia i możemy ogłosić, że te tereny są nasze. Tak to mniej więcej wyglądało. Na tej mapie widzimy sytuację z tysiąc dziewięćset piątego roku, gdy po wygranej wojnie Japonii z Rosją tej przypadła południowa część wyspy Sachalin, a Jużno-Sachalińsk, jej stolica, stała się Toyoharą. Cały archipelag Wysp Kurylskich też przypadł Japonii. Warto dodać, że na Sachalinie, podobnie jak na Hokkaido, żył lud Ajnów, rdzenna ludność jeszcze przedjapońska, która cierpiała, mówiąc uczciwie, zarówno pod Sowietami, jak i Japończykami. Ale badania etnograficzne nad nią prowadził Bronisław Piłsudski, brat naszego marszałka. Sytuacja oczywiście zmieniła się po przegranej drugiej wojnie światowej. Japonia musiała oddać właściwie wszystko. Choć na konferencji w San Francisco w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Japonia zrzekła się swych praw do Wysp Kurylskich, aczkolwiek dokument ten zdaniem strony japońskiej nie dotyczył jednak wysp Iturup, Kunaszyr, Szytokan i grupy wysp Habonai, przeze mnie wcześniej wymienionych.
W gmachu opery w San Francisco odbył się koncert amerykańskiej orkiestry dętej pod tytułem Traktat pokojowy z Japonią. Pod traktatem brak podpisów krajów obejmujących ponad połowę ludzkości. Masy ludowe Azji, Europy i Ameryki przekreślą dyktat nowojorskich imperialistów. Zadecyduje czynna wola setek milionów obrońców pokoju.
Spór wynika więc dziś z rozbieżności w interpretacji geograficznego pojęcia Kuryle oraz traktatów podpisanych w przeszłości. Żeby szybko to wytłumaczyć, Japonia uważa, że powyższe cztery wyspy nie należą do archipelagu i nazywa je terytoriami północnymi. Rosja nazywa je Kurylami południowymi. No i tak właśnie zostało do dziś. Gdyby Japonia odzyskała ich część, właśnie południową, to załapałaby się na większą część zasobów morza, znaczy większą część niż obecnie. Już nawet bez planu idealnego z tym południowym Sachalinem, gdyby de- miała decydować geografia, to patrząc na głębokość cieśniny Busola na środku archipelagu, faktycznie można by podzielić ten archipelag pomiędzy dwa kraje. Ciekawe, po której stronie znalazłaby się wyspa, na której zginął James Bond w osobie Daniela Craiga w ostatnim filmie No Time to Die. Niby były to Kuryle, choć kręcono to, jak zaznajomieni wiedzą, na Wyspach Owczych, na których zdecydowanie będzie spokojniej w najbliższym czasie niż wokół Wysp Kurylskich. Tak sądzę.